Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Krysto i witam was w kolejnym materiale z gry Skyrim. I jeszcze na wstępie wam przypomnę, że jeśli chcecie być na bieżąco, to zachęcam do subskrypcji kanału, będzie mi bardzo miło. Ale tak do sedna to powiem wam tak, że konia się pozbyłem humanitarnie, jak to było możliwe. Już go więcej z nami nie będzie, więc możemy trochę odetchnąć z ulgą, że nie będzie jakiegoś oszustwa, że koń wszystko tankuje, jakieś, nie wiem, giganty, mamuty, czy właśnie hersztów, bandytów, czy smoki. No, było to przegięte i nienaturalne, że koń miał taki regen, że wszystko za nas robił. To było mocno nie okej. Ja bym w sumie poskakał po sklepach. Na pewno bym chciał ogarnąć czar przemiany. Czar przemiany byłby spoko i zobaczyć, czy niektóre czary jakieś nowe się pojawiły w akademii. Można skoczyć, zobaczyć, czy coś ciekawego nowego jest. No nóż może będzie właśnie kościany kolos, czy jakieś szaty pod przemianę. Byłoby spoko, nie?
Pewnie już wiesz, kto był tu dla ciebie najbardziej pomocny, arcymagu.
Usługi zaklinania są jedną z niewielu rzeczy,
O!
Paskudna sprawa z tym Ancano.
dzięki której pozostajemy w kontakcie z pozostałą częścią Skyrim.
Szkoda, że nie mogłem pomóc, ale rozejrzyj się.
To jest tak, księgi, ożywieniec, to nie, to nie. Nieśmiertelny duch. Przyzwij starożytnego kapłana śmierci. Ty, widzowie, ja tego chyba nigdy nie widziałem. To jest jakiś inny czar, totalnie. Okej. To kupujemy. Zdarcie duszy. Okej. To się opłacało tak i tak przyjść. Okej. Szkoda, że tego kolosa nie ma, no ale okej. Że jestem bardzo ciekaw, jak wygląda ten czar. Okej.
A teraz muszę cię przeprosić.
I co, znów przysyła cię Delvin, czy tym razem przychodzisz we własnym imieniu?
Wydaje mi się, że moglibyśmy wysadzić połowę wschodniej Marchi, a ludzie i tak przychodziliby do nas po zaklęcia.
Komnata spokoju. Tolfdir to był u uczniów.
Istnieje niewiele miejsc, gdzie można uprawiać mój zawód bez strachu przed prześladowaniami.
Tu są uczniowie, no nie?
Nigdy bym się nie spodziewał, że oko może być tak niebezpieczne.
Dobra, możemy przeczytać tą książkę. Nic nam się nie stanie, widzowie. To jest spoko opcja, nie? Gdzie my to mamy? Tą księgę. Jest, dobra, księga czarów. Przywołanie. O kurde, to jest też mistrzowski czar. Okej. Musimy założyć to.
Dir ma rację, prawda? To nie wygląda dobrze.
Dobra, jesteśmy w stanie to wykastować. To dobrze. To za chwilę możemy to sprawdzić.
Dobrze wiedzieć.
Czary i zaklęcia dla wszystkich, którzy potrafią z nich zrobić użytek.
No nie mów mi, że ty dalej tego nie masz. Bo my potrzebujemy jednej szaty, co ma tylko przemianę. Ale lipa, co jest? Serio, nic? Kamienne ciało, oddychanie, runa paraliżu, wykrycie. Nic tu nie ma ciekawego dla nas.
Do następnego razu.
Może jakiegoś sklepikarza to będzie.
I co?
Musimy łazić, widzowie.
Przyjmujesz więc moją ofertę. Dobrze.
Dobra, zobaczmy ten czar. Okej. Ciekawe. Że sobie zrobię screena, czekajcie. I mi to zniknie. Ciekawe, ile on działa, no nie? Czy mocny jest? To jest pytanie. Fajna rzecz. Fajna. No za chwilę możemy go w mieście jakoś przetestować, a nie? Czy on coś ciekawego robi, czy nie? O, dobra. To my tak, zapiszmy sobie. Zapisz.
Hola, hola! Gdzie z tymi czarami?
Ale to musi być przegięte, jak można mieć dwóch takich. Czy jest limit? Zobaczmy. Jest limit ich? Kapłan śmierci idzie. Jak on zginie, no to ma 3 cienie, okej. No ciekawe, czy można mieć dwa takie. Oho, co on będzie robił?
Proszę, niech ktoś coś zrobi!
No. Ma jakiś inny efekt? Co on robi? Zmniejsza czasowo im HP. Okej. Ciekawe. Gdzie ten naszyjnik?
Z rozkazu Jarla nakazuję ci stać.
A i takie Czekaj, bo ja cienie oglądam. Te cienie... A, takie zwykłe bronie mają i używają jeszcze czarów. Fajne. Spoko. Aż korci puścić. Dobra. Szybki test. Spoko nawet ten kapłan.
Hola, hola! Gdzie z tymi czarami?
Tylko on chyba pewnie zwiększa mi posługiwanie się przywołaniem, jeśli on jest wykorzystywany w walce pewnie, nie? Musielibyśmy go przetestować na jakimś gigancie czy coś. No. Dobra, pójdźmy do sklepu i pójdziemy go przetestować na jakimś gigancie czy coś. Sprawdzimy, jak on sobie radzi.
To wygląda groźnie. Nie podchodź za blisko. A trochę tego, trochę tamtego.
Przywracanie, przywołanie. Kurde, no nie mówcie mi, że tego nie będzie. Przywołanie. Bo my szukamy, widzowie, przemiany, nie? Przemiana. I chyba nie ma nigdzie przemiany. Słabo, słabo, bardzo słabo. Bronie. Elfi topór. O, zawsze na propsie, jeśli chodzi o design. Nie no, nie ma. Musimy iść dalej. Ale możemy coś sprzedać, jak coś mamy. Możemy sprzedać jakieś rzeczy. Zawsze to spoko, nie? Dobra, tutaj nic nie mamy do sprzedaży. Dobra.
Zapraszam do tego i tamtego.
Jestem ciekaw, czy on w ogóle faktycznie fajnie sobie radzi, czy nie.
Uważaj na siebie.
Dobra, skoczmy jeszcze do miasta na szybko tutaj. Może faktycznie coś nowego się pojawi. I pójdziemy na jakiegoś giganta go przetestować może, co? Tego kapłana śmierci. Pierwszy raz widzę ten czar.
Na co się tak gapisz?
On musi być z Anniversary Edition tych rozszerzeń.
Nie boję się ciebie, wiesz? Nawet jeśli jestem mniejszy.
Nic nie zrobiłem.
Dobra, musimy tak i tak poczekać. A zobaczmy, czy jak ja to wykastuję, to wzrośnie coś?
Hola, hola! Gdzie z tymi czarami?
Nie, nie.
Monetę biednemu żebrakowi.
Czy on musi po prostu atakować i walczyć? Okej. Szkoda, że nie wiemy, ile on ma HP i tak dalej, nie? Pewnie na nowicjuszu to ten kapłan śmierci to spoko, nie? Ale tak to niezbyt sobie dobrze tam jakoś radził. Tak na jednego przeciwnika to może on jest i dobry, ale byśmy musieli przetestować to jakoś.
Ręce precz.
No tak, bo on się na te cienie.
A i z tego tytułu też nic nie dostaję, tak? Okej.
Daj znać, jeśli dojrzysz coś, co cię zainteresuje. Wszystko jest na sprzedaż. Rozejrzyj się.
Okej. Pokaż. Beletor. Co ty masz tutaj ciekawego? Tworzenie mikstur. Nie, nie. Udźwig. Słabo. Przywracanie, przywracanie, zniszczenie. Słabo jest bardzo, powiem wam widzowie. Mega słabo. Coś tu jeszcze mogę posprzedawać. No też tapki by trzeba by już odłożyć.
Wróć kiedyś.
Okej. Dobra. Lećmy na jakiegoś giganta. I gigantów mamy tu na pewno. Możemy przetestować. Ładnie. Chociaż jednego usuniemy. Oho. Nie trafiłeś nawet, to tam nic. Pułapka dusz. Ładnie. To nie, to nie. No coś będziesz bił? Aha. No nie, no ten kapłan śmierci to chyba jest taki słaby gość. Nie wiem, te cienie lepsze są? Niezbyt sobie dobrze poradził. No dobrze. Postaram się go jeszcze raz przyzwać.
No, postaraj się. Zrób coś. No. W co ty walisz? O. Teraz coś ich atakuje. Nie no, on coś tam zadaje, tylko najgorsze jest to, że on się wycofuje. Jak on tym strzela. O, trafił. No, strzelaj, strzelaj. No. No strzel w niego. Mhm. Dobra, bo widzę, że nie radzicie sobie najlepiej. To ja go sobie trafię.
Ri Wazol!
O. O, wskrzesiło go. Elfi wielki miecz. Okej. No to można zebrać. Okej. W sumie to też mu zabiorę. Śmiesznie, to gigant może z nami polatać chwilę. Chociaż on tak i tak pewnie za chwilę zmieni się w kupkę popiołu. Bo te sumony to nie działają zbyt długo. No nie oszukujmy się, nie ma żadnych pierścieni, które sprawiają, że dłużej coś działa. Jedynie chyba tam poty, że potężniejsze i tak dalej. Ale no nic. Dziękuję wam za oglądanie. Dajcie znać, czy w ogóle używaliście czegoś takiego? Jak właśnie Kapłan Śmierci? Fajnie wygląda, niby spoko jest to, że zadaje obrażenia w czasie. Tylko jego duży minus jest taki, że on się oddala za każdym razem, jak atakuje, nie? Widać, że on ma sztuczną inteligencję taką jak ci smoczy kapłanie, nie? Bo on ma po prostu archetyp jak smoczy kapłan i on jak atakuje, to on się cofa non-stop, nie? Że cofa się i tak dziwnie manewruje. I to jest duży minus jego, bo zastosowanie przez to jego blednie i człowiek nie chce go używać przez to, nie? Tak trochę. Nie wiem, dajcie znać, czy używaliście Kapłana Śmierci, czy nie zdarzyło wam się w ogóle takiego czegoś używać i pierwszy raz widzicie ten czar. Powiem wam szczerze, że ja pierwszy raz to widzę, jest to dla mnie mega dziwne. Bo jeśli to nawet jest mod, to chociaż powinno to być tak rozwiązane, że Że ten czar będzie trochę bardziej ogarnięty, a tu po prostu mamy smoczego kapłana w ciele kapłana śmierci i on sztuczną inteligencją no nie grzeszy zbyt dobrze. No to manewrowanie i uciekanie jego jest no do kitu, nie? Nie oszukujmy się, jest to duży minus. No nic. Dziękuję wam za oglądanie. My widzimy się w następnych materiałach. Na razie. Cześć.